Brama Syriusza. Od 3 do 7 lipca znajdujemy się w świętym okresie, który ma ogromny potencjał duchowego wzrostu, głębokich wglądów i transformujących energii. Brama do potężnych energii zostaje otwarta, kiedy to Słońce wchodzi w koniunkcję z gwiazdą Syriusz. Brama Syriusza bierze swoją nazwę od najjaśniejszej gwiazdy na naszym nocnym niebie, Syriusza, znanego również jako Psia Gwiazda. Syriusz znajduje się w gwiazdozbiorze Wielkiego Psa i od wieków jest czczony przez różne starożytne kultury. Jego promienna energia i symbolika fascynowały zarówno astronomów, astrologów, jak i praktyków duchowych. Brama Syriusza to bezpośredni portal dla podwyższonych częstotliwości i boskich energii wpływających na naszą planetę. W tym okresie energetyczny wpływ Syriusza jest zwiększony, co pozwala nam uzyskać dostęp do jego właściwości transformujących i otrzymać głębokie duchowe przewodnictwo. Należy wiedzieć, że brama Syriusza posiada potencjał aktywacji i przebudzenia naszej wyższej świadomości. Potężne energie napływające w tym okresie mogą pomóc poszerzyć naszą świadomość, wzmocnić intuicję i rozjaśnić naszą duchową ścieżkę. Jest to odpowiedni czas, aby zanurzyć się głęboko w sobie, ponownie połączyć się z naszą wewnętrzną mądrością i dostosować się do celu naszej duszy. Energie Syriusza są związane z uzdrawianiem i regeneracją na wszystkich poziomach fizycznym, emocjonalnym i duchowym. Podczas bramy możemy wykorzystać tę energię, aby uwolnić zastałe wzorce, blokady emocjonalne i ograniczające przekonania, które już nam nie służą. Jest to czas leczenia starych ran, odmładzania ducha i osobistej przemiany. Gdy brama Syriusza się otwiera, oferuje wyjątkową okazję do otrzymania boskiej mądrości i przewodnictwa z wyższych wymiarów. Nasze połączenie z istotami duchowymi, przewodnikami i przodkami może stać się bardziej dostępne, prowadząc do głębokich wglądów i objawień. Ten okres zachęca nas do pogłębienia naszych praktyk duchowych, takich jak medytacja, prowadzenie dziennika i praca ze snami, aby wykorzystać otaczającą nas uniwersalną mądrość. Brama Syriusza oferuje nam niezwykłą możliwość przekroczenia ograniczeń, uzyskania dostępu do wyższej mądrości i doświadczenia osobistej przemiany. Wykorzystując energię Syriusza i angażując się w praktyki duchowe, możemy zestroić się z kosmicznym przepływem i przyjąć głębokie dary, jakie oferuje ta brama. Niech ten okres przyniesie Ci jasność, uzdrowienie i duchowy wzrost, gdy wyruszysz w tę niebiańską podróż samopoznania. Wróżbita Łukasz Wencka.